A, przybyliśmy z wielkimi perypetiami do, do Werony. Dlaczego z perypetiami? Bo czekaliśmy prawie dwie godziny na nasz Airbnb. Właśnie się teraz znajdujemy. No i taka kicha, bo pani sprzątaczka sobie po prostu nie przyszła, spóźniła się, nie przyszła sobie posprzątać mieszkania i żona musiała pomagać jej sprzątać, żebyśmy mogli w ogóle tutaj wejść. Są totalne, właśnie to są takie atrakcje, atrakcje bycia we Włoszech. Ale mamy nadzieję, że teraz polecimy szybciutko na miasto i wynagrodzimy to sobie. A takie mamy oto widoczki z okna. Udało mi się na szczęście samochód zaparkować. I to takie całkiem, całkiem przyjemnie. Mam tylko nadzieję, że mogę tu parkować, bo tutaj w tym Włoszech to też nie wiadomo, jest żółta linia, czyli nie można, niebieska, że można. Ale pan powiedział, że trzeba zapłacić i sobie do poniedziałku wyszło mi siedem pięćdziesiąt, więc nie jest to aż taka wielka suma. Sorry. Z okna wygląda to tak. No i tu druga strona, drugi. No, takie dość przyjemne mieszkanko, ale bardzo spartańskie, więc tylko spać i jutro jedziemy do Wenecji, więc na te dwie noce nam wystarczy. No dobra, to do później. No, albo nie. Taki system. Tu sobie zaparkowałem woza. Póki co jeszcze stoi, nie? <laughs> Tam? Idziemy szukać hamburgerowni. Ale tam jest coś jest, zobaczmy może co tam jest. Tutaj nasz domek na górze. O, jakiś. Dobra, ja tylko zobaczmy tylko co tam jest na końcu. Ja tylko zobaczę, dobra? Na sekundę. Jednak z tymi maskami to jest przesrane. Zapomniałem wziąć sobie maskę. O, słyszycie to? Tak jest całą noc. To jest jedna atrakcja, jaka jest nad Morzem Śródziemnym właśnie. To jest właśnie taka.
I to gdziekolwiek by się nie było, czy w Kroacji, czy tutaj w Niemczech, w Niemczech, Boże, we Włoszech, czy w Hiszpanii, czy w Portugalii, te pinkolone owady tak cały czas tylko szumią. No, idziemy sobie na Weronę. O, hałas to jak jasna cholera w tej Weronie. Rzut w tą stronę. Trochę słońce wali. Ale jaki ten? Jak, jak szybko płynie, nie? To chyba jakieś stare, jakieś stare rzymskie te. Coś z czasów Rzymu jeszcze pewnie. O, zmieniłem sobie kamerkę na mniejszą. I teraz sobie mogę opowiadać, gdzie to jestem i gdzie chodzę. O, musimy kupić magnesy. Co? Ile są te magnesy? trzy euro. Ja się musi magnesy kupić, nie?
Das heißt, in Rom wird es doppelt so voll sein.
O, policjant stoi tutaj taki w masce z karabinem maszynowym. Muszę uważać, jak będę go teraz filmował.
Oh, geil.
Żołnierz.
Sieht aus wie eine Spezialeinheit.
Taki ładny. Nie, no z pistoletem. Co to jest ten pan? Tu jest Gajlomatico, nie? To jest piękne. Takie oto kamieniczki można spotkać w Weronie, bardzo ładne. Praktycznie naprzeciwko kościoła. Pięknie, po prostu pięknie tutaj jest. Naprawdę bardzo ładnie. No, piękny renesans. Tak mi się bynajmniej wydaje. Z ciekawostek, jakie tutaj są, to jest właśnie ten lew, który oznacza, e, że panowali tutaj, e, władzę sprawowała Wenecja właśnie. No i dalej. O, ładny Mustang. No oczywiście jak wszędzie budy, nie?
Wir laufen gerade in die falsche Richtung.
No tu chciałem tylko zobaczyć, bo tutaj, nie wiem, podobało mi się ta placa tutaj właśnie z tej strony i
Es ist ja schön und gut, aber uns geht's nicht.
chciałem sobie zobaczyć, co tutaj jest. O, jaki piękny plac, popatrzcie.
Piękny plac znaleźliśmy, nie wiem co to za plac, nie wiem, nie orientuję się. I oczywiście jak zwykle ten w oddali ten lew. O, tutaj też był kiedyś lew. Wenecki lew, Daniel. Widzisz tego lwa tam? Ten lew oznacza, że tutaj byli Wenecjanie. Oni wszędzie, gdzie byli, zawsze zostawiali tego swojego lwa. Tu jakie ładne rzeźby. Trochę jak z Hiszpanii. Takie numery. Szukaliśmy Casa de Romeo i w końcu stoimy pod nim, poszliśmy sobie kupić picie, a tu jest co? Casa de Romeo. Żonka znalazła. O, proszę bardzo, jaka piękna Casa de Romeo.
Die Arme.
O, idziemy właśnie ulicą, gdzie są najdroższe sklepy i tak się zastanawiamy, że jakbym wszedł w naszych krótkich spodenkach po wygraniu dwudziestu milionów, ciekawe, czy ktoś by mnie tutaj w ogóle wpuścił. Chyba raczej nie. Bo wszędzie panowie stoją w garniturach jako security. Taka paranoja trochę wszystkiego. O, samochody jeżdżą. Nagle ni stąd, ni zowąd.
Hier musst du mal mit einem Lambo durchballern.
Taka trochę głupota, bo ludzie nie mają teraz pieniędzy w tej całym, w ogóle, w ogóle a propos tego wirusa, świrusa, który jest obecnie na świecie, to jakoś go tutaj we Włoszech nie widać. Patrząc, że co tutaj się działo, to <laughs> zastanawiam się, czy za niedługo znowu nie pozamykają tego całego kraju. A tu marka, która została wyprodukowana w ogóle w, na tych terenach. Dobra, teraz zbliżamy się do, do areny Verona. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Jest to trzecia co do wielkości arena, ale nie będziemy wchodzić do środka, ponieważ mamy zamiar iść do Koloseum, czyli największej areny na świecie. O, tu jest od naszej Wiktorii sklep. No, taka sobie uliczka. Nawet niemiecki Fielmann się załapał. Myślałby człowiek, że on taki bogaty i taki drogi.
No dobra, przybywamy tam, gdzie e, nasz cel, czyli do areny.
Ja, sind wir auch.
Tak jak powiedziałem, jest to trzecia arena co do wielkości na świecie. To taki styl a la Karolina, e, co do wielkości na świecie. O, piękny Doberman.
Der Dobermann sieht anders aus.
To był Doberman.
Nein, das war hat spitze Ohren.
To był Doberman.
Dobermann hat es sieht anders aus.
Szukamy z miejsca, żeby zrobić jakieś zdjęcie ładne, żeby tak objąć ją. Chyba tutaj będzie najlepiej z tej strony. Jaka tutaj pięknie Verdi leci, ponieważ tutaj co, co roku było y, robiona opera Verdiego, Aida, i tak teraz, jako że zrobiła się korona, więc puszczają przez głośniki. O, ciekawostka w tym całym tym, jest bardzo dużo żołnierzy tutaj y, włoskich. Tam stoi na przykład samochodzik taki włoski. Ale mi się wydaje, że to jest bardziej gwardia cywilna, jak armia. Tak ogólnie to takie przyjemne miasto to Verdi. Bardzo ładne. Bardzo mi się tu podoba. Także ceny automatycznie wzrastają. E, czym bliżej areny, tym cena idzie do góry. Na dole była Margherita sześć, tutaj jest Margherita osiem pięćdziesiąt, czyli proponuję jeść całkiem gdzie indziej. Nigdy nie jeść tam, <laughs> gdzie jest blisko jakiś muzeum, czy jakieś, nie wiem jak to nazwać, tam takie właśnie arenę, czy coś takiego. Bo zabulicie jak za zboże. Po prostu, a pizza pewnie będzie taki sam smak, a może nawet i, go, i gorsza niż, niż ta, która jest powiedzmy na przykład za sześć czy za pięć euro gdzieś na boku. Um, ogólnie miasto jest bardzo fajne, bardzo mi się podoba. Polecam każdemu, który tutaj będzie w okolicy. Spokojne, grzeczne, e, grzeczne, Boże, spokojne, <laughs> fajne miasteczko.